Dobra, witam serdecznie. Dzisiaj pojedziemy do ojca chrzestnego, czyli pseudonim Zdzichu. Kumaci będą wiedzieli, o co chodzi, kto to jest Zdzichu. Lokalizacji tego pana nie będziemy zdradzać, ponieważ jest chroniona prawami autorskimi. I Zdzisiu nas zaprosił na kajaczki, więc dzisiaj was zaprosimy w świat kajaczków. I jedzie z nami
ja. I pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i łapeczki w górę.
<laughs>
Włączyłam.
Proszę, to jest 8 minut, tak? Dobra. Tam? Rzekę, ja wam postawię zapiekanki.
Mhm.
Dobre zapiekanki, Adaś?
Dobre zapiekanki tam są?
O Jezu, Adaś też, słuchaj, ma smak.
A, i tu kończymy, tak?
Ja kiedyś byłem w Legionowie i były no.
I tam będą nas prowadzić z tamtej, stąd nas zawożą, a później spływamy tam. No.
Bo telefon masz.
<laughs> Co?
Adaś, pokaż się tam. Weź, wiesz, na YouTubie będziesz, na YouTubie.
Ja już was filmowałem już was.
Chodź, na YouTubie będzie Adaś, zobacz. No.
<laughs> Zdzisiu, pozdrów kanału Widzu Boczek.
Pozdrowienia, kanał Boczek.
<laughs> O, Zdzisiu przed nami. Tak jest pięknie.
No to jak się skręca?
Poczekaj, zaraz skręcimy.
Bo my w jakieś glony wjeżdżamy.
Nie, będę kierował. Tylko chcę... O cholera, no rzeczywiście wjeżdżamy w glony. Dobra, wyłączę kamerę. No, wiosłuj, wiosłuj. Tak, dobrze, dobrze.
Jedziemy w chaszcze.
Cały czas, cały czas w tą stronę, Nikola. Cały, no mocniej. O cholera. Nikola.
No, nie umiem.
No to albo... Nikola, nie wiosłuj już mi. Widzisz, co się dzieje? Wiosło mi. Cholera. O cholera. Poczekaj, poczekaj. Muszę. O cholera. No to nie jest takie proste. Dobra, Nikola. Dobra, nauczysz się, spokojnie. Tata uratował sytuację, poczekaj, kamera nawet była włączona. Ty, Nikola, ja nie mogę nagrywać. Ty nie umiesz jeździć, co?
No, jedziemy w tego.
Dobra. Dobra, wyłączam.
Nagrywam.
Dobra, mielizna jest. O cholera, kajak na mieliźnie stanął. Muszę na środek, Nikola.
Oj.
Jest dobrze?
Musisz to bardziej w prawo.
No, mega. No, widzę, widzę. Mega, te kajaki są, powiem ci.
Fajne.
O cholera, mielizna. Dobra. Dobra, poczekaj.
No witamy, dzień dobry, dzień dobry.
Mielizna.
Witam, witam. Skąd państwo przybywacie?
<laughs>
No my to na mieliźnie.
Żeby ci telefon nie upadł, mielizna tutaj jest.
Trzymam mocno, tato.
Dobra.
O!
Witam, witam.
I o zdrowie pytam.
Witam, kurwa, Facebook Boczka.
<laughs> Powiem ci, Zdzisiu, dobra, zarąbiste te kajaczki są.
Tato, lewe, lewe.
No tak
Lewe, bo wpłyniemy w krzaki.
mi się podoba.
Ojciec, Brawo! Adaś, Adaś, Adaś.
Tak mi się podoba.
O, mów.
Matylda, Matylda, żałuj, że z nami nie jesteś. Jest Zdzisio, żałuj, że siedzisz w domu przed tym komputerem. Tu jest super, super miejscówka. To coś Zdzisiu pokaże. Mega, mega.
<laughs>
O, i tam Zdzisiu jest z tyłu.
Hej!
Piękna Polska, podziwiajcie Polskę, nie Zachód.
Pomachajcie. Tak, <laughs> dokładnie.
Na Zachód tylko jadą, kurwa. Ci co Polski nie lubią.
Generalnie to nie muszę na razie wiosłować, bo nagrywam. Jest fajnie, co nie, tato?
No, jest elegancko. Uwielbiam te klimaty.
Jest fajnie. Lewo, lewo.
Panie, się dobrze, nie gorąco mi się.
Jest generalnie fajnie.
No, dzisiaj przegrałem.
Wrażenia są też fajne.
Tak, do szyi, do szyi.
Tak do szyi czasami jest. No i co? Pozdrowienia z kajaków!
O, poczekaj, pozdro, poczekaj, pomacham im kajakiem, poczekaj.
Ło! Pozdro!
<laughs> Nie, się nie wywalę, no. Dobra.
Dobra, pa! Znaczy, do zobaczenia. Są takie widoki, te góry, te wyglądają jak z takiej tapety, co są na komputerze. Tutaj mamy kajaczek czerwony. Taki widoczek. Za kamerkę, okej. Tato, jak się czujesz?
Powiem ci, właśnie po to chciałem, to wszystko uczyniłem, żeby tak spędzać czas. Abracadabra, abracadabra to są czary i magia.
No, generalnie to czasami jest głęboka bardzo woda, a czasami jest płytka i taty kolega powiedział, że będzie jakiś wodospad.
No był wodospad, już przepłynęliśmy przez ten wodospad.
To nie był ten. Trochę strasznie. No.
Kaczki do nas podpłynęły, chciały jeść. Kaczuszki tu podpływają, chcą jeść, ryby tu są w tej wodzie. Tylko że nie wzięliśmy chleba dla kaczek. No trudno, no trudno.
No. Ja w ogóle nie umiałam pływać na kajaku, a się nauczyłam. Znaczy umiałam tam coś popłynąć, a teraz umiem o wiele lepiej. Wiem, jak się zakręca. Widzimy się potem. Tata. Oj. Jest na mieliźnie.
Była mielizna, musiałem wyjść. Poczekajmy teraz na ten wodospad.
Powtórz jeszcze raz. Wodospad z kamieniami.
No.
Tutaj.
O cholera. Spokojnie, spokojnie. Spokojnie.
O! Pan coś łowi.
No.
Spływ kajakowy.
Ile spływ kajakowy trwa? Najkrótsza trasa to jest 8 km. Jeżeli będziecie jechać powoli, to można 3 godziny jechać. A tak normalnie, tak na kajaku, tak zazwyczaj, to tak z 2 godziny, co nie? Teraz pytania. Co trzeba wziąć na kajak?
Olejek do opalania z filtrem, bo strasznie może spalić.
Czapkę.
Czapka, okulary, bo bez tego nie da rady. Buty na zmianę, bo parę razy wchodziłem już do wody.
No.
<laughs> Jakiś fetyszysta zaraz będzie do mnie pisał.
Stópkarz.
Tak. No.
Stópkarze.
O, dzisiaj płynie. Dzisiaj co jeszcze kajaki?
A, witam.
Co jeszcze wziąć na kajaki? Czapkę, okulary, filtr przeciwsłoneczny, wodę,
Wodę. Ładne kobiety.
I to wszystko trzeba wpakować w...
foliowy worek.
albo w plecak.
I najważniejsze jest doborowe towarzystwo.
Czyli taki ktoś jak Zdzisiek.
Dokładnie. Taki ktoś jak... Uważaj, uważaj, nie, nie, potupniemy. O!
O!
Telefon, telefon i cholera.
Daniel, my ty się śmiać z tego filmu tego jednego twojego.
Którego?
Puściłeś, jak byłeś w Białymstoku, tego jak ja. Jak świnie, wyjebali go jak psa.
Jesteśmy już tam, gdzie zaczynaliśmy prawie. Tam musimy dopłynąć, tu będzie gdzieś jakaś wysepka, więc będziemy już kończyli. Przepłynęliśmy to. Czy było ciężko? Było ciężko?
No, może być dla kogoś ciężko, kto tak na co dzień tylko telewizor i chipsy, to może być ciężko.
No, generalnie to tak to może być ciężko, ale ja dałam radę.
Ale nie, ogólnie leciutko. Ogólnie to leciutko, no lajtowo, no tak. Nawet nie można porównać tego do treningu, no. Może trochę.
No, generalnie to jest fajnie, wrażenia są spoko. A twoje jakie są wrażenia?
Bajkowa kraina kajakowa.
No, więc jest spoko. Dopływ tutaj jest ten taki domek. I tu gdzieś jest taka plażyczka, tak?
Nawet trochę powiem ci teraz, trochę ręce, barki i ręce czuję.
No. Że zrobię tak. O!
Barki i ręce, no.
Barki, ręce.
No, trochę łapy napuchły.
O, bo by mi wiosna.
Batoników energetycznych mogłem wziąć.
Tak, więcej batonów na pewno by się przydało. Wzięliśmy 3 i firmy.
Uwaga! Uwaga! O! O!
Witam! Witam!
Atak piratów z Karaibów. Ty, a tak wygląda droga na zapiekanki. Tak, dzisiaj na zapiekanki idziemy?
Tak jest, zapiekanki, hot hamburgery.
No to da, <laughs> przez rzekę. Zdzisiu mówi, że przez rzekę będziemy szli.
Uwaga, krokodyle pływają! Hipopotamy!
Dobra, dawaj, idziemy. Nie, płytko, płytko. O kurde. No, już zaczyna być. No dawaj, jak tam głębokość? Dawaj, Nikola. Łap tego klapka.
Kaczki tam płyną.
No.
Chodź. Łap tego klapka. O, i kaczki płyną, poczekaj, no widzę.
Nie jest.
No.
Zarosło.
No.
분신사바, 분신사바, 置いてください。
Jesteś kebab.
Poczekaj.
Zapiekanka z boczkiem.
No właśnie, też to zauważyłem. Poczekaj. Poka. Poka. Poka.
Taki potwór, nie potwór.
No, niezły.
Ważne, że ma otwór.
Niezły, no. O, dzięki. Dobra. Dzięki. O. O, i takie są. No dawaj, Nikola.
To być reportaże filmowe.
Aha. Ja to później, wiesz, muzyka, my nagramy to. To jest bober.
A co za ból?
Bober.
Bober z Badyla.
Ty, gdzie miś?
A wiesz co, ludzie tak robią i jeszcze puszczają żywopłot puszczają.
A, żeby to rosło. Fajne, fajne, fajne to. Dla dzieciaków to
No jest.
Nie, to nie jest miś.
radocha. To nie jest, to jest bubr.
Bober.
Bober. Bober.
Piszę, o.
Tu mamy wrzesień. Tu jest dobra.
Nie szarp mnie, proszę, nie niż mojego domu.
Nie szarp mnie, proszę, nie niszcz mojego domu. No, no, no.
O.
Nikola, widziałaś ważkę? A ty, Adaś?
Tak.
Wziąłem.
No to patrzcie teraz.
O, ładna ważka.
No konkretna, to jest konkretna ważka.
Konkretna sztuka.
Ta, i tutaj są te.
O, i kwiatki.
Papuszki.
A tutaj są, nie wiem jak to, czapla chyba.
A tu se wpłynie coś. Nie wiem.
Ja, dlaczego to było takie?
Ja idę.
Wszystkie rodzaje motyli. Fajne, ładne.
To jest fajne, bo to jest futrzak.
Ta, to jest...
A tak, ale były robione tak samo tam, takie były.
O, fajne to, fajne, no.
No zaraz pójdziemy, bo to tam jest.
O, masz, a zacz z przodu jaki on jest. Taki. Jakie oczy ma. O Jezu.
Ja, tak na ziemię to na ziemię zabiera. Dziki małe zajączki.
Fajo jają.
Tak.
To jajo.
Dobry ten pająk, fajny.
Tylko oczy mnie nakradli.
<laughs> Przestraszyłaś się, pająka? Poka. Poka tego pająka. Uuu, poczekaj.
Ile tutaj? A to by...
45 zł jednak.
Pięć?
45 jednak. Na doszku.
To jest pięć? Dobra.
분신사바, 분신사바, 置いてください。
Ja.
I pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i łapeczki w górę.
Dobra, wyłączam.
Pa! Nie, do zobaczenia!